Jeśli złapię, to Kamcio zabiera mnie na maka. W końcu ktoś musi.
<laughs> Masz szczęście, że jest mak w Krotoszynie. Krzywo, jeszcze raz.
A, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jeden.
Nie wiem, jak to się liczy.
Eee, jeszcze pomyślę, dobra? <laughs> Jeśli usiądę na piłce, subskrybujesz kanał i obserwujesz profil.
Jeden.
O kurde!
O, nie!
Widzowie, widzowie, to nie jest tak, że nie.
On...
Obserwujesz. Dzień dobry.
Jeśli mi się teraz uda złapać, wchodzicie do mnie na kanał i u mnie zostawiacie obserwację.
Jeden.
No nie!
God damn, tutaj zostawiacie followa, tutaj! Jeśli złapię, subskrybujesz kanał.
Jeden. Ty jakiś cień!
Ale powoli, ale złapany, tak.
Ja za lekko zrobiłem, ty widziałeś cień jak nic.
Nie, nie patrzyłem na ciebie po prostu.
War, ja poproszę war w tym momencie, jeśli patrzysz.
Jaki war? Nie będziecie oglądać waru, bo będą złe ujęcia. Wystarczy wam to, że widzieliście mnie z przodu, ok? No i dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy zaliczycie jej tego McDonalda, bo w sumie nie wiem. Piszcie.